Eee, buongiorno. Irańczyk w Polsce. Tu Polak z Francji. Do Irańczyka w Polsce. Chciałem od, tylko od, od pierwszego zacząć faktu, że czterdzieści cztery lata nie miałem w Polsce i od dwudziestu pięciu lat nie rozmawiałem po polsku. I teraz z tymi wszystkimi ludźmi też nie rozmawiam. Czyli praktycznie nie mówię ani po polsku, ani po francusku. Więc fajnie by było, żebyś właśnie zwrócił na to uwagę. Tu palę cygara tylko ze względów technicznych. Tak mnie tutaj leczyli dentyści, lekarze, że <clears throat> wstyd, że tak powiem. I zacznę wam opowiadać moją historię we Francji, na zachodzie, gdzie kasa spada z nieba bez o tak, bo ja tu najmądrzejszy, bo ja tu najważniejszy, bo mi się wydaje, że ja, <clears throat> wszystkim tam im się wydaje. Jacy są piękni, jacy są ważni, jacy są najmądrzejsi. Ej, zacznę moją historię tutaj od połowy. Jak przyjechałem piętnaście lat, byłem w Paryżu, pracowałem na Montmartre, akwarelki ohydne malowałem i sprzedawałem po pięćdziesiąt franków. I to mnie po prostu się znudziła. Sztuka dla, dla, dla tych wszystkich idiotów lewicowych, którzy żadnej kultury nie mają.
François Salque au violoncelle, Bruno Guyot à la clarinette et Brigitte Engemann au piano pour cet Allegro violent du trio Bourgeois avec du violoncelle au piano de Louis Farrenc sur Radio Classique.
Więc postanowiłem z moją znajomą przeprowadzić się sto osiemdziesiąt dwa kilometry od wieży Eiffla do Auxerre.
C'est pour une occasion que le compositeur Gérard Guyot, Salzbourgeois écrira son premier grand concerto pour piano, le concerto Dont nous allons écouter
Tam ona kupiła najpierw taką kawalerkę,
et l'orchestre de Cleveland.
a potem tak sobie myślę, kupimy jakiś domek. Domek się trafił w centrum miasta i to była podstawowa tragedia. Z jednej strony bistro żydowskie, z drugiej strony katedra z katolikami, którzy przechodząc, kiedy ja gruz wynosiłem i chatę sam robiłem, przechodzi do mnie ksiądz, a? C'est pas Canada ici. Eh, tu nie Kanada. Tu jest elegancja Francja. I co jest najohydniejszego w tym towarzystwie, od razu na początek zauważyłem, że to ludzie do obrzydliwości zarozumiali. Tak, choroba. I jak ja się tam pojawiłem, to wszyscy mieli szansę wreszcie pokazać, jacy oni są wszyscy ważni, jacy kulturalni. I do tego stopnia z tymi wszystkimi. I tak to się zaczęło. Ja robię sobie galerię trzy lata z betonem walczyłem z tymi płytami gipsowymi, z, z betonem. I jak sobie zrobiłem galerię najlepszą, bo tam praktycznie żadnej innej nie było, to taki migdał im skoczył, tak się zachwycili psy. I ona, jak już się miała w głowie, żeby się miała mnie dosyć i tej galerii, tego wszystkiego, to, to sprzedała kawalerkę i harfę sobie kupiła. I moje obrazki na ścianach, Galeria Milinski na, na tym, no jak to się mówi, na butiku i harfa w środku. I im tak odwaliła palma, tak się w moich obrazach zakochali. I, i dzięki tej e, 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 Harfie zrobili ze mnie milionera i zaczęli sobie wymyślać, jaką kasę dzięki nim oczywiście we Francji zrobiłem. Ale ta kasa to nie była żadna kasa, bo tam nic nie chcą. Kto przyszedł, chciał za darmo. I jedno, co przyszedł, to od razu ci tak wypytywał, ile masz w banku. Jak ona w tej galerii sobie harfę postawiła, to galerii, to było małe, ta harfa w środku, to oni myśleli, że to normalna chata. Ja swoje miliony pokazuję. I przychodzi do mnie raz facet i mi mówi, krawat taki typowy gentleman. I co mi mówi? Bonheur heureux, bonheur caché. Bo dla nich to, to, to nie była moja galeria, tylko moja chata z milionami i takich palma im wszystkim na tą moją kasę, której po prostu nigdy nie było, <clears throat> której nigdy nie było tej kasy. Kasa było. Dorabiałem jeszcze wtedy na Montmartre. Ona obrazki na Montmartre malowała, a ja jej zaczynałem. I tak miałem. Yy, przez rok mi się nazbierało w dolarach tak osiemset tysiąc dolców, kupiłem sobie bilet i do siostry do Nowego Jorku pojechałem. Jak ten cały mer miasta nowy dowiedział się, bo ta moja była tą radną miejską, nie? Jak powiedział do, do nich, że jedzie na trzy dni do Nowego Jorku, a ona do niego, a Bogdan na trzy miesiące. I temu merowi miasta tak palma odbiła, nie spytał się, gdzie jedzie, do kogo, tylko skąd ma kasę. Bilet na najtańszy hotel w Nowym Jorku to sto pięćdziesiąt dolarów. No i <clears throat> ta moja wystawa, w now-, miałem wystawę w Nowym Jorku, nic nie dała <clears throat> na początek, nie? A potem tylko moja siostra się odkuła, ale to już jest inny temat. Wracamy do Auxerre. Przyjeżdżam z tego Nowego Jorku, a tej mojej kolega to był numer dwa po wyborach na, w tym, w merostwie, czy w prezydium miasta. Przyje-, Jeżdżamy do chaty w Auxerre z Paryża, a ten pod drzwiami i się do mnie w ramiona nie bierze, a ja do niego ek. Ja nigdy nie byłem w ekologii politycznej, bo to jest coś obrzyd, najobrzydliwsza partia, antynatura, antykultura, antywszystko. To jest ta ekologia polityczna. No, <clears throat> ja mu dałem taki limulkła znaleziony na Staten Island. A ten na mnie tak się patrzy, co on mi daje. On, <clears throat> on myślał, że mu da czek, wypisze za wystawę miliony wzięło, a ta wystawa gówno darmo dała. No, ale to inny temat. No i po pewnym czasie jestem w barze, po lewo drzwi do baru, na tarasie, taras, patron w drzwiach stoi, yy, Portugues, Portugalczyk, i ta, w takim wejściu, daleko tam komisariat policji, w wejściu zawsze typy to haszyszem handlowali stali. Z baru yy, trochę dalej. Siedzę, mam krewetki, trochę czerwonego wina. <clears throat> Jest wina i idzie ten prezydent miasta. Właściciel knajpy stoi w drzwiach, Portugalczyk, i Hiszpan, prezydent miasta Hiszpan, tak nabzdyczony przechodzi, dokładnie jak, jak ja pierwszy raz po wyborach go widziałem. Takie schody były ruchome, były do restauracji na piętrze, piętrze. Ja wychodziłem, to on zawsze podjeżdżał z żoną i z córką. Jak wygrał wybory, to tak się nabzdeczył, jedzie, ważny, na tych schodach. Teraz leć do mnie, wreszcie jestem milionerem i mam kasę. To ja do niego: spadaj, frajerze, i ja mam swoje życie, nie potrzebuję twojej kasy. I raz siedzę właśnie w tej knajpie Portugalczyka, on w drzwiach, ten idzie nabzdyczony. Przychodzę po jakimś czasie, knajpy nie ma. Gdzie jest knajpa? Pytam się tych typów, co haszyszem handlowali. Szef Frank, taki inna knajpa. Gdzie są? On mówi, no, bo zamknęli biznes, bo złapali kogoś, że niby narkotyki sprzedawał tam u niego. I mu zamknęli bar i zrobili sprawę. I jak była sprawa?
La première rencontre avec celle qu'il appellera Madame Jacob était à Vienne en mille huit cent soixante-treize, mais ça n'est que quatre années plus tard que concerto numéro neuf, dit Jacob.
Bardzo prosta. Przyszedł policjanci, ci sami, ci sami, którzy są na moim Facebooku, Facebooku, złapali typa, powiedzieli, że to od niego, od Portugalczyka, i tak zamknęli yy, najładniejszy bar w Auxerre z taką młodzieżą, bak plus, matura plus yy, parę lat, czy rok, czy dwa.
Finale de ce concerto joué par direction le pianiste soixante dernier. Que la fête ce vingt-cinq décembre, je vous annonce que Ronald viendra chanter rien que pour vous au Talent Pas.
I <clears throat> ja nie wiedziałem, że przychodzi na mnie pora.
Alors c'est et encore joyeux Noël à l'écoute. À
Bo ze mnie zrobili milionera, zaczęli liczyć, jaką ja mam kasę w tej galerii.
bataille de la Seconde Guerre mondiale,
Jest tam na mojej stronie w Facebooku.
Guerre du débarquement allié, en passant par le bataille de Midway, revivez trente-neuf quarante-cinq.
Jaką ja mam kasę? Wychodzę rano z chaty,
Écoutez Local,
samochód przyklejony do witryny.
mondiale, une série événements
I tak dalej, i tak dalej, że powybijali mi szyby policja i jeszcze sprawę sądową zrobili.
par Franck Ferrand. Alexandre Kantorow.
I ja idę na tą... I taki młody chłopak do mnie przychodzi, czyli przyjaciel po francusku.
De Brahms Trois solistes.
Z piwem, tu ciągnęliśmy w atelier i piwo, i gadu gadu. On wchodził do, schodził do toalety i z powrotem wyciągał mi wszystkie kasety. I tak sobie płacił za, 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 za piwo, kupione piwo.
Votre week-end à Radio Classique.
I on mi powiedział, i ja zawsze do niego się, ich się pytałem, a co ty chcesz w życiu robić? A on do mnie, no wiesz, mój ojciec jest na emeryturze oficerem z armii, z, z armii, to ja chcę iść do wojska i będę wtedy kombinował między Marokiem a Francją, kombinował haszyszem, trafik haszyszu uprawiał. On, on chodził do mnie często, nawet ile razy to poznać, ile tam mi kaset z muzyką opróżnił. Tylko Pavarotti la musique classique mi zostało. No i przychodzi on po roku, ja mówię, no jak tam twój biznes w armii? On mówi, no właśnie z Kicia mnie, mnie wypuścili. <clears throat> Wy, wypuścili. Ale w Kiciu się dużo nauczyłem. I tak przez głupkowatą wyobraźnię wyobraził sobie, jak jest w wojsku, według swoich potrzeb, według swojej fantazji. I uwierz mi to, Irańczyk w Polsce, że to do ciebie się adresuje, że ze mną oni wszyscy sobie mnie wymyślili według ich bezłędnych potrzeb, a że to jest miasto oszustów i złodziei. Tu każdy kradnie. Gdzie pójdziesz, idziesz po, w katedrze latem, rundę zrobić, świeczkę zapalić, a ksiądz puszcza taką z Portugalii z mordą czerwoną pijaczki, że mnie śledziła, bo Polak się trafił, a dla nich według ich złodziejskiej wyobraźni, bo każdy sobie wyobraża innego według swojej wyobraźni, ta katolicka hołota ze mnie złodzieja zrobili. I jak potem ta moja została radną miejską, ekologia polityczną, to zacząłem przyprowadzać tych idiotów ekologów.
Concernant la musique française bien sûr, mais également le théâtre Chanter Rose chœur d'enfants Corps, Smith dirigeait l'orchestre symphonique de Londres.
No i to będzie następny temat.
Avec la suite, la magie de Noël avec le très distrayant Plink Plank Plink de Leroy Anderson.
Jak na... <clears throat> Bon. A. <clears throat> Bon. Bon. Do zobaczenia. Zamknęło się to? Nie. <clears throat>